I zaczynamy film. Budowa Düsseldorf. Tu jest Flekta Staszek. Andrzejek zakłada blachę na końcówce, gdzie jest koniec ściany. Tu jest Tadzik. Akurat jeździ dźwigiem, jeździ trochę gorzej ode mnie, ale jeździ, tak powiedzieć, no nie znowu najgorzej. O. Tam jest Boguś.
Bogdan, bo cię fotografują.
Bogdan, o.
A tego stali nie ma na tych ścianach.
O. I tu będziemy, tu jest pokazane, jak wygląda zamknięte ściany. Te drewniane to są aszparungi. Tu jest jeszcze Gerard, drugi flekta. Gerard nie ma tam zbrojenia koło ścian, koło okna.
Jeszcze nie ma, ale będzie.
O, bo to już ściana będzie zamykana, a zbrojenia nie ma. O. Tadzik, pokaż się. Żebyś na wrzucie dobrze wyglądał.
Piotrek, przestań.
Jeszcze tam gdzieś Paweł jest. Osamotniony robi słupy. Tu są ti w garaże. Ta druga część, gdzie są te ściany betonowe, to jest piwnicy.
Ale to czekaj, on tu nie trafi. Nie trafi, bo to musi być do mnie. Do góry u siebie!